Siemaneczko, z tej strony Wszystko o klockach. Witajcie na kolejnym odcinku. Ja jestem Wszystko o klockach i dzisiaj chciałbym omówić pewną dosyć smutną sprawę, która może się wydarzyć w Fortnite. Niestety ostatnio Fortnite zaczął zanikać u wielu osób. Sławni youtuberzy, na przykład tacy jak Fresh, zaczęli znikać po prostu, już nie nagrywają. I to jest właśnie dosyć smutne, ponieważ Fortnite to jest gra, którą większość osób może uważać już teraz za taką samą jak zwykłe gry. Ale weźcie sobie pomyślcie, że twórcy gry po prostu mogą po prostu czekać, aż stanie się coś mocnego i po prostu wtedy coś dodadzą. Ja wiem, ja też oczekiwałem, że będzie coś lepszego w Halloween, ale no nie zawsze musi być to, co wy i my chcemy, widzowie. Więc musimy zgodzić się z tym, co jest, ale ja będę chciał z wami, widzowie, odbudować Fortnite'a, czyli będę nagrywał teraz Fortnite'a i będziemy mogli razem no, grać sobie, będziemy odbudowywać Fortnite'a, społeczność, żeby w Fortnite'a grało dużo osób. Bo teraz ogólnie minimalnie to gra około 3 milionów dziennie graczy, a jak były te pierwsze sezony, no to wtedy, wiecie widzowie, wtedy to na serwery były pełne, grało około 20 milionów graczy dziennie, a teraz, no wiecie widzowie, jak to jest. Dlatego chciałbym tym 10, żartuję no, 4-minutowym filmikiem powiedzieć, dlaczego warto zostać graczem Fortnite. Więc przechodzimy i zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Więc tak o, Fortnite to po prostu jest gra Battle Royale. Wiem, że w większości ludziom nudzą się takie rzeczy, a to na przykład dodajcie to, tamto. Miały być tak samo ze Stranger Thingsa postacie i dodali nic, nie zrobili na Halloween, więc to jest trochę też smutne, że Epic Games już nie zajmuje się Fortnite'em jak w starych sezonach, bo wtedy to atakował tymi update'ami i wszystkim z każdej strony. No jeżeli jesteście starymi graczami, to powinniście o tym wiedzieć, więc napiszcie w komentarzu, no bo to jest dosyć trochę smutna rzecz, że możemy jakby stracić Fortnite'a u nas w Polsce. Możliwe, że za niedługo też mogą już właśnie wyłączyć serwery Fortnite'owe, więc to by było dosyć też smutne.
I właśnie dlatego chcę z wami, widzowie, odbudowywać tą społeczność. Wiem, że może nie jesteście najlepsi, ale możemy zawsze spróbować, bo przecież nic nam nie zaszkodzi. Wiem, że tutaj teraz mówię, jakbym bronił Epic Games i w ogóle, ale to nie o to mi chodzi. Tu mi chodzi o to, żebyśmy zobaczyli inną stronę Fortnite'a. Więc mam nadzieję, że po prostu pomożecie mi odbudować społeczność, żeby Fortnite powrócił. Może wtedy Epic Games będzie się bardziej starał nad nowymi aktualizacjami. To byłem ja. Wszystko o klockach. Dzięki. Podziel się w komentarzu, co o tym sądzisz. No i bajo.